Siemano, we wtoreczek rano. Zaczynamy dzisiaj na pełnej wywożenie gnojowicy, ale się upieprzył zestaw, powiem wam, no masakra, no ale no nic, taki mamy klimat. Ogólnie wczoraj była rozgrzewka, dzisiaj na pełnej, ale tak jak wczoraj mówiłem, że nie szło wyjątkowo, tak dzisiaj od rana się zaczęło jeszcze gorzej. Z tymi klępami to wam mówię. Jedną mam taką aparatkę, że no przyszła z uwięzi i absolutnie nie u mnie do tyłu, tak? Jak wejdzie w legowisko, to można ją naprawdę prosić, prośbą, groźbą, nic z tego, dopiero siłą wypchać. Jak się położy, to też prośbą, groźbą nie zgonisz. Dopiero jak sama sobie księżniczka zażyczy, to dopiero wstanie. I dzisiaj rano wlazła do stacji paszowej i oczywiście wyleźć nie. Ale jakoś tam ją wypchnąłem. Idę rozdawać paszowóz, patrzę, leży w stacji paszowej. I niech cię pierun. No i tam, że ja mam te zabezpieczenia takie, żeby one po prostu jak wejdą, żeby się za nimi bramki zatrzasnęły i druga nie wyganiała. No to jest taki problem, że te wahadło co popycha, jak krowa się w stacji położy, to wstaje i te wahadło, można powiedzieć, między biodrem a łopatki, po prostu wie, że tutaj no, pod żebrami, o, sobie to wciska i że się blokuje i nie może wyjść. No i żeby tego nie zrobić, no to po prostu podwiązałem jej to, żeby to się nie stało. No i oczywiście zgonić to nie ma mowy, ona księżniczka leży, czeka. No i czekamy, co będzie. Jak wstanie, trzeba będzie pilnować i ją po prostu wypchnąć stamtąd. Także jeszcze na domiar złego belki ze stropu brałem wycinakiem, no bo po co przypinać, tak? No i tak jakoś felernie, że po obu siatka pękła. No, także poranek miałem taki, że ja przyszedłem po 8, mocno wkurwiony. Już mi się nic, wszystkiego mi się odechciało po prostu. No ale zjadłem śniadanie, chwilę odpocząłem, przeszło i ruszamy z tematem. Zobaczymy, ile dzisiaj uda się wywieźć, bo też jeszcze parę rzeczy po drodze mam do zrobienia. A kurna, brawo, ja gadam, a obciążnika nie podniosłem. I się szoruję ku kostce. Mówię, co to za bicie? Tak sobie gadam, co to za bicie, a to się domyśliłem, że obciążnik opuszczony. No ale na szczęście ten skoi ma taką fajną konstrukcję, że on przód ma od dołu ścięty. I no. I nic tam złego się nie stanie, nic on tam nie zerwie, można powiedzieć. Tyle, że tam troszeczkę przeszorował. No ale dobra, podjeżdżam pod baniaczek i zaczynamy imprezę. No i dobra. W bagienku Shreka jesteśmy ponownie.
Na noc wczoraj jednak zamknąłem ten zawór w razie co. Na jedną ręką w tym błocie to... O, poszło. Dobra. Cyk, i zaczynamy bajlando. Wczoraj za mało domknąłem ten zawór, muszę ten manometr przekręcić, żeby widzieć, czy zamknięte jest do końca. Bo będą mogły się robić takie przygody ponownie. Ale to nic. To wszystko może się upierniczyć, od tego jest. Dobra. Pyk, wałek mam włączony. Zasysamy i otwieramy dziada. I leci. Ja wylewkę zamknąłem wczoraj. Zamknąłem. Powoli idzie. Trzy beczki właśnie wywiozłem, wracam i dostałem telefon, że owa koleżanka namyśliła się i łaskawie tyłeczek podniosła, więc będzie trzeba zrobić przerwę i ją z tej stacji wypchnąć i podgonić do jedzenia. Skurkowana pewnie wyczaiła, że tam jedzenie leci. Dobre. I już nie chce się stamtąd ruszać, już se miejsce zajęła. Już to powiem wam. <laughs> Jak się ona nie nauczy, no to ja będę gdzieś musiał ją komuś odsprzedać na łańcuch, bo tutaj to się zmarnuje, a dla mnie też bez sensu ją trzymać na łańcuchu dojść. To mija się z celem, prawdę mówiąc, więc zobaczymy, co z tą koleżanką wyjdzie. A jeszcze tutaj muszę dolać, to po przerwie tej krótkiej doleję tutaj. I niech już będzie skończone, bo wczoraj zabrakło mi tak z 50 metrów przejazdu. Teraz trochę owiało, to mniej tego błota będzie się wywozić. No i tyle. Powiem wam, że ten czas zapiernicza nieubłagalnie. Już jest po 13, ja dopiero piątą beczkę wożę. I to właśnie będzie ta, którą uzupełnię tą pierwszą działkę, gdzie nie było dolane. Już widzę, że ładnie przeschła ta skorupka na wierzchu się zrobiła, już te błoto nie będzie się tak wywozić.
No i drugiej działki jeszcze tam 4-5 trzeba będzie dowieść, także jeszcze ze 3 godziny roboty to co najmniej przede mną. Jeżeli nie będzie żadnych nieprzewidywalnych przerw, miejmy nadzieję, że się wyrobię dzisiaj chociaż zawieść. Kurde, jutro mam do Warszawy pilną drogę. Pewnie dopiero jak przyjadę, to będziemy uruchamiać bezankowca. Bo nie wiem, czy mi się dzisiaj zechce już przepinać i jechać na noc ciemną. Zwłaszcza, że ta maszyna jeszcze nie była ustawiana. To się też trochę zejdzie z tym ustawieniem. To nie tak, że wiecie, już się ustawi, to wtedy się czepia i jedzie. A tak jeszcze poustawiać, to no, zejdzie się. Po nocy ustawianie to też taka trochę lipna robota. Ale co tu na razie gdybać, trzeba wozić póki jest, ale tak się jeżdżę, jeżdżę i zastanawiam, czy w ogóle widać coś w tym zbiorniku, że ja ubrałem jeżdżąc. <laughs> Więc muszę chyba przy następnym tankowaniu zerknąć, bo wczoraj 2, dzisiaj to już 5, to 7 beczek, to już powinno cokolwiek być widać, że wzięto. Także za moment się przekonamy, zobaczymy. A tymczasem doleję tutaj, gdzie mi wczoraj zabrakło. Tak jak mówiłem przy poprzedniej beczce, zajrzałem sobie do środeczka i już wiem, co tam jest. Niestety, no wiecie, z telefonem ja się tam boję zaglądać, zapuszczać, żeby <laughs> go nie utopić, bo naprawdę chwila nieuwagi i leci. 8 beczek jak wyprałem wtedy, to około pół metra w zbiorniku widać, że ubyło. Czyli tak jak mówiłem, że gdzieś około 30 beczek będzie. Gdzieś 2 metry to 4 razy po 8 to 32 beczki. Mniej więcej coś koło tego będzie. Ogólnie ciągnę dziewiątą. Dzisiaj, nie, stąd w sumie, czyli dzisiaj siódmą. Pomalutku idzie, pomalutku, ale idzie. Szybka aktualizacja, jest 15:17 <clears throat> i rozlewam ósmą dzisiaj beczkę, ogólnie z dużego zbiornika 10. Dyszka już pękła. No i tutaj jeszcze ze dwie, czyli idealna dawka mi wychodzi przy 3 na godzinę na 3 hektary z haczykiem, 10 beczek będzie rozlanych. Także jest w sam raz 3 beczułki na hektar. Wiadomo, że pełne 16 się nie bierze, bo to się przy naciąganiu próżniową pompą spieni i ten metr sześcienny na pewno gdzieś ucieknie, ale jakieś te 40 parę metrów, ponad 40 metrów sześciennych gnojowicy na hektar wyjdzie, czyli tak można powiedzieć po bożemu. Nie jest to jakoś tam mega dużo, ale też i bidy nie ma, że tak to powiem. Już powoli mi się kończy wylewanie tej beczułki. Nawet pewnie dwie niecałe starczą. Można będzie troszeczkę wolniej jeździć.
I zobaczymy, ale teraz zmykam na obrządek i po obrządku to sobie dowiozę, wcześniej obrządzę, jeszcze będzie jasno. Wszystko mam poustawiane, gotowe. Dzisiaj szybszy obrządek, bo nie mam krycia, bo miałem wczoraj 4 krówki do krycia i legowiska do sypania. To musiałem czekać na koniec dojenia, żeby posypać resztę legowisk. A tak pomyślę, że gdzieś tak godzinę wcześniej niż wczoraj powinienem się wyrwać z tym. Czyli co, dzisiaj nie będzie tutaj testa bezorkowca, ale będzie nawiezione. Te 10 beczek dziennie to wam powiem, że taka normalna ilość, bo jednak duża beczka to wolniej się schodzi na kurs. No i do tego trzeba doliczyć, że tutaj no jednak troszkę dalsze te pola są. Może nie są jakieś tam mega daleko, ale też nie blisko przy domu. Więc działamy, działamy. Zostanie mi jeszcze na kukurydzy nawieźć 6 hektarów na Zuzeli. Ale to może w tym tygodniu coś zacznę, jakąś działkę zrobię sobie z jedną, a po niedzieli następną. W niedzielę oddał mi Mateusz łyżko krokodyl i powiem wam, tak go wymył, że aż szkoda go brać do obornika. No normalnie nawet centki na nim nie ma. Teraz człowiek ma dylemat. Czy warto brudzić, czy nie? Czy myć później, czy nie? Normalnie igła. Jeszcze przesmarował, sworzeń poprawił. Takim ludziom to tylko pożyczać, wam powiem.
Chce się ktoś zamienić 3-metrowy bezorkowiec za sześcioskibowego jakiegoś obrotowca.
A słuchaj kolego, kurna, żebyś znowu się nie wpieprzył, powiem ci tak poradzę. Jak już będziesz szukał pługa, a chciał się wymienić, to koniecznie z jakimś pakomatem czy czymś tym podobnym. Bo te nasze, wiesz, kompleksy egipskie czarnoziemy, jak założysz i szybko tego nie doprawisz, to ci się taka bryła zrobi, że już potem nic tam nie urośnie. Także jak pług, to tylko z dobrym wałem doprawiającym. Pozdro. Tak jak mówiłem, że dzisiaj deko wcześniej się wyrobię z obrządkiem i nie skłamałem, jest 17:30, także całkiem przyjemnie to wygląda. Zostało mi tylko jeszcze podgarnąć drugi raz krówką, ale to uczynię, jak skończę wozić. Z tego względu, że to niedawno było godzinę temu podgarniane na dobrą sprawę, więc teraz troszeczkę za wcześnie. A mogę to sobie spokojnie zrobić po wywożeniu Coca-Coli, zupki. Także lecimy z Ostatnimi kursami. Mam nadzieję, że do tej 19 się ogarnie, no i będzie finito zamknięte, a uprawa jutro jak zdążę, bo tą ładowarkę minąć muszę, kurde, tak postawiłem se. Ja pitole, zaraz pewnie kołem w dyszel wjadę. No a jak? <laughs> No wracając, jutro nie wiem, jak z tą uprawą wyjdzie, ale musi wyjść, bo rano jadę do agencji do Warszawy na podpisanie uneksu. I mam nadzieję, że dosyć wcześnie wrócę, gdzieś koło 13, 14. Jeszcze będę miał jałówką wóz do namieszania. No i wcześniej trzeba będzie zacząć obrządek i po obrządku dalej już wspiąć sobie przed obrządkiem chociaż zestaw i po obrządku jechać i zacząć chociaż tą uprawę, bo to wszystko odparuje, co najlepsze. Ale póki co trzeba wywieźć, także podstawiam się pod kielicha i tankujemy. Na koniec dnia wam pokażę, dlaczego beczka z lewym ramieniem, a nie z prawym. Jak to by było wygodniej, no wiadomo, na prawą stronę się odwrócić jest dużo wygodniej niż na lewą. Ale myk cały polega na tym, żeby po prostu już z pełną beczką nie zakręcać, tylko sobie nawracać z pustą, a już jak nabiorę, to dzida. I ot cała filozofia. Niestety czasami trzeba poświęcić wygodę dla praktyki. Tak ogólnie, jak już mam się do czegoś przyczepić, do tego sterownika, to brakuje jednego, żeby były lampeczki kontrolne, kiedy jest otwarte, kiedy jest zamknięte. Tego tylko wyłącznie brakuje do pełni szczęścia. No tak, to piktogramy, wszystko jest, można powiedzieć, widoczne, wyraźne. No sobie uzupełniłem tylko, wiadomo, naturalnie człowiek jakby otwierał to do góry, a zamykał do dołu. Tu jest troszeczkę odwrotnie. Wypadałoby rozkręcić ten sterownik i zamienić kabelki, ale szybciej było maźnąć mazakiem. No i właśnie, nabieram ostatnią bekę. Parę minut zamknąć zawór. Jeden i drugi. I jedziemy z ostatnim transportem dzisiaj. Dobra, zaryzykuję. Ale bym był świnia, a nie youtuber, a nie kolega. Jakbym nie pokazał, ile ubyło z tego zbiorniczka. Jeden zawór zamknięty. O, zobaczcie, muszę ten manometr obrócić, bo jak jest zero, to zamknięty, nie ma ciśnienia. Jak jest ciśnienie, to znaczy, że otwarty. Żeby tu widzieć ciągnika. Opa, jeszcze tylko po drodze zasuwę zamknąć.
I zerkniemy zaraz, co tam mu było. Widać, nie widać. Musicie wierzyć na słowo, jakieś 70-80 centymetrów ubyło. Teraz zejść się, nie spieprzyć i nie wpieprzyć telefonu do szamba. Dobra, sukces, mamy to. Czyli gdzieś tak ponad 1/3 wzięta, 12 beczek. No to dobrze, obstawiałem 30 kursów. No i na razie spokój, to zmieszać. I pewnie od czwartku będziemy wracać z wywozem. Ale zestawik ogólnie się spisuje fantastycznie. Także dzisiaj 10 beczek, wczoraj 6. To już troszeczkę tej gnojawy wywiezione. O, i taki siurek został na końcu. Ech, czasem tak bywa po prostu. <laughs> Ale dobra. <coughs> Dolewam to, resztę na łąkę. Tam, gdzie było troszkę słabszą, z mniejszą konsystencją, stężeniem wody gnojowej rozlewane. I kończymy na dzisiaj dzień. Niestety nie uda się dzisiaj bezorkowcem tego przemieszać. No ale cóż, takie życie. Niestety doba nie guma się nie rozciągnie. Ale i tak, wiecie, dzisiaj 10 beczek wywieźć, to jakieś prawie 3,5 hektara można byłoby zalać. Mi się wydaje, że całkiem, całkiem dobry wynik, jeżeli chodzi o nawożenie. A jakbym woził tak jak Joskinem, tak powiedzmy te 35 metrów sześciennych na hektar, no to przy tym wszystkim to bym jakieś 4 hektary zarzucił tą gnojową, którą dzisiaj wywiozłem. Nie jest źle. Podoba mi się ta robota, ogólnie podoba. Bardzo dobra decyzja życiowa była zmienić system utrzymania na bezściołowy. Ja pierdziu, co za czasy nastały, że jeszcze jasno, a nurski monolog jest wygłaszany w naturalnym świetle. No, korzyści ze zmiany czasu, ewidentnie. No także dzisiaj plan wykonany połowicznie dnia, bo zakładałem, że przez 2 dni te 5 hektarów nawiozę i jeszcze wymieszam z glebą. No ale niestety nie pykło. Trzeba było zejść na ziemię. Sami widzieliście, że miałem takie no bardzo niecne, płonne nadzieje, żeby tutaj to dokończyć, no ale no cóż, no nie udało się, nie pykło. Wczorajszy dzień troszkę mi zbałamucił, to ja nie ukrywam, te wszystkie kurde pierdolamenty poogarniać, dłużej się zeszło te przygotowanie niż naprawdę bym pomyślał kiedykolwiek.
No ale najważniejsze, że ubywa z tego dużego zbiornika. Jeszcze jak mówiłem, mam 6 hektarów pod kukurydzę i resztę co zostanie wywiozę na łąki i prawdopodobnie do żniw. No nie wiem, może po którymś pokosie parę beczek wywiozę, ale generalnie do żniw raczej nie będzie większego wywożenia, dlatego chcę teraz jak najwięcej ubrać. No ale cóż, mamy już późno, jest godzina 19:01 dokładnie. Tak więc ja się biorę za
Przy możliwości się
podgarnienie paszy, podgarnięcie i lecę do domu. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień. Dość wcześnie skończyłem. Wiem, jeszcze jasno kusi, żeby uczepić mandama i pojeździć, ale słuchajcie, ja już też jestem wykończony. Wczoraj trochę więcej dałem czadu, a dzisiaj, no, dzisiaj też się ujeździłem. I tak wszystkiego dzisiaj nie zrobię, i tak, a to uczepić, ustawić jeszcze na polu. A i tu trzeba wziąć miarkę, jakiegoś pręta, jak to głęboko robi. Wszystko, kurde, ogarnąć, to nie po nocy robota. Starzeję się chyba. <laughs> Ewidentnie. Też tak macie, że z wiekiem już się wam coraz mniej chce. Za młodziaka, oporowca to by człowiek nie patrzył nic, tylko jechał do północy albo i dłużej. No ale niestety z wiekiem się troszeczkę zmienia perspektywa. I tyle. Kończymy dzisiejszego filma. Do zobaczenia w jutrzejszym.